Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie. Portal Moje Działdowo dziś ma zaszczyt gościć u pana Marka Nowakowskiego. Jesteśmy w jego mieszkaniu i pracowni w Lidzbarku i porozmawiamy o pasji pana Marka, którą jest...
Malarstwo.
Tak. Czy może nam powiedzieć pan, jak to się zaczęło? Jak się ta pasja zaczęła?
Oj, bardzo dawno temu, bo w 80 roku, jak wyszedłem z wojska, zacząłem się poważnie interesować malarstwem. Zacząłem kupować papiery. Na początku malowałem na papierze. Miałem olejne farby i te farby to były takie, gdzieś tam dostałem od jakiegoś kolegi, nie? I nie było tam białego. I malowałem tylko żółtym kolorem, zielonym chyba i czarny i brązowy był. <laughs> Nawet tu mam, później pokażę jeszcze te prace z tamtego czasu.
A, zachowały się te prace.
Mam tu na parapecie, przygotowałem. I tak się zaczęło, że w sumie jakoś tak dziwnie, nie? No bo wcześniej to były jakieś tam próby, jak była licha pogoda, siadałem sobie przy stole, jakiś papier, akwarelki robiłem, a później tak już jak miałem olejne farby, później właśnie zacząłem malować na olejno.
Mhm. Mhm. No właśnie, to proszę powiedzieć też, jakie techniki pan stosuje w swoich pracach?
No, olejno to malowałem na płótnie, robiłem sobie sam blejtramy, albo przyklejałem płótno na płytę pilśniową, albo na jakąś sklejkę, gruntowałem to farbą emulsyjną, powiedzmy 3 warstwy czy 4.
Mhm.
I później malowałem jakieś martwe natury, zaczynałem od widoczki, jakieś pejzażyki, martwe natury. Człowieka mniej malowałem, bo nie wiem dlaczego tak jakoś, bo nie miałem modeli.
Mhm.
<laughs> I tak się zaczęło w sumie. I takie, mam sporo tych prac olejnych pochowane po pawlaczach gdzieś tam w różnych zakamarkach.
Mhm.
Także już nie ma miejsca <laughs> w mieszkaniu, więc zacząłem malować na papierze, bo prace na papierze zajmują o wiele mniej miejsca, nie?
Mhm.
Też ich się już nazbierało ponad, nie wiem, tam około 500 może.
No to sporo.
Tak maluję w zasadzie codziennie, bo staram się być aktywny cały czas.
Dzień bez, takie mam motto. <laughs> Dzień bez malowania to dzień stracony.
Mhm. No właśnie, a czy jakiś szczególnie ma pan ulubiony rodzaj farb?
To jest akryl albo akrylik. Czasami była to również akwarela, nie? Ale tak najlepszy jest akryl, tylko że ja nie maluję grubo, tylko bardzo rozwodnionym akrylem.
Mhm.
Trochę traktuję go jak akwarelę i nakładam kilka warstw farby, poprawiam i dużo.
Mhm.
I <clears throat> pracę nad każdym obrazem w sumie to zaczynam od tego, że rozlewam farbę, przykładam drugim papierem, odbijam, coś wyjdzie albo nie wyjdzie, no różnie to bywa, nie? I coś się zaczyna dziać na tym papierze, no i coś tam trzeba podmalować, trochę dołożyć, ja się śmieję zawsze, trochę zamaskować, zamalować i no tak jak tutaj, to było też rozlewane i później kropkowane takie cienie jakieś, tak się bawię. <laughs>
No właśnie, a o tej technice takiej kropkowanej proszę kilka słów powiedzieć. To chyba bardzo żmudne i czasochłonne, prawda?
Tak, ale lubię to robić, bo mnie to uspokaja. Ja mogę siedzieć i kropeczka za kropeczką stawiać i jestem wyluzowany wtedy. <laughs> Odpoczywam.
O, a czy o tej technice właśnie kropkowanej, czy jak ona się fachowo nazywa, proszę powiedzieć kilka słów też.
No, nie wiem dokładnie, jak to się nazywa fachowo. Kiedyś to mówili z francuskiego, czy nie wiem, czy to z francuskiego puentylizm, nie?
Mhm.
Byli malarze, którzy kropkowali.
To takie żmudna praca, bardzo i czasochłonna, prawda?
Bardzo żmudna i czasochłonna w sumie, ale mnie to uspokaja, lubię to robić. To jest przykład takiej pracy, powiedzmy, tło jest tu wykropkowane i tak robię to, to było robione tuszem i stalówką, piórkiem takim powiedzmy, nie jakimś.
Mhm.
Siedzę i kropeczki sobie stawiam i odpoczywam.
Aha.
<laughs>
Czyli lubi pan też łączyć różne techniki, tak?
No tak, łączę.
Mhm. A proszę powiedzieć, czy planuje pan temat obrazu wcześniej, czy jakby to jest spontanicznie jakoś, proszę powiedzieć, jak u pana wygląda.
Siadam przed czystą kartką i nie wiem, co będzie na niej.
Mhm.
Bo jak rozleję jakąś farbę, powiedzmy, tam kolor, no obojętnie, czy czerwony, niebieski, czarny, czy żółty. I dopiero rodzi się to wszystko w trakcie.
Mhm.
Nie ma tak, że już mam zaplanowane w głowie, że będzie coś tam, nie?
To nie jest jak pejzaż, czy jakaś martwa natura, to wiem, że sobie ustawiam jakieś dzbanuszki, maluję.
Mhm. No tak, jakoś.
A tu co wyjdzie, to jest często zagadka i to mnie bardzo wciąga i fascynuje, że to jest jakiegoś rodzaju ciekawość, co to może wyjść, nie?
Mhm. A czy ma pan jakieś ulubione, nie wiem, motywy, tematy, do których pan wraca? Czy jest to architektura, czy może jakieś roślinne motywy?
Bardzo lubiłem zawsze martwą naturę, nie?
Mhm.
Dzbanuszki jakieś, a szczególnie jabłuszka lubiłem sobie też. Jabłek sporo namalowałem w swoim życiu.
Mhm. Czy, proszę powiedzieć, czy właśnie obrazy abstrakcyjne, czy one dają twórcy większą wolność, taką swobodę i jednocześnie dla odbiorcy też? Czy to rzeczywiście tak jest?
To jest takie pytanie, czy większą wolność? Na pewno większą wolność, bo maluję to, co chcę.
Mhm.
<laughs> Zresztą
A czy to jest tak, że jakby obraz pana prowadzi i pan, tak jak pan wspomniał, nie wie pan, dokąd pana ten obraz zaprowadzi, dopóki nie skończy pan malować?
tak się właśnie dzieje. Czasami to tak wychodzi, nie?
Mhm. A czy jakieś konkretne myśli, emocje, jakieś refleksje panu towarzyszą podczas malowania? I chciałby pan jakby to przekazać też na obrazie?
Nie wiem, to może podświadomość tylko jakaś tam, nie?
Mhm.
Ale tak, żeby raczej trudno powiedzieć, nie?
A jeszcze proszę powiedzieć, no tak, bo wspomniał pan, że to jakby daje panu takie wyciszenie, ale czy zdarza się też tak, że obraz, który pan maluje, jakoś tak mocno pana poruszy?
Czasami wyjdzie coś dobrego, co naprawdę mnie cieszy.
Mhm.
Ale czasami coś nie wyjdzie, to po prostu przemalowuję, znowu naleję farby
Mhm. I zupełnie coś innego powstaje.
<laughs> i zupełnie wyjdzie coś innego.
Mhm. A proszę powiedzieć jeszcze, czy nie wiem, ma pan jakichś swoich ulubionych, dawnych mistrzów, no, na których no, może nie wzoruje się pan, ale jakoś inspirują pana?
Dawnych mistrzów, no wiadomo, współczesnych, ale już nie żyjących w sumie, to lubię taki.
Czy współczesnych też, no bo...
Jan Tarasin bardzo mi się odpowiada.
Mhm.
Tu miałem nawet zapisane sobie, mówię, bo skleroza, nie? Jan Lebenstein
Aha.
i Tadeusz Brzozowski bardzo mnie fascynował kiedyś.
Mhm, mhm.
A proszę powiedzieć, czy miał pan jakieś wystawy gdzieś w galeriach, czy w jakichś innych miejscach i jaki był odbiór przez publiczność?
Wystawy to miałem w Lidzbarku, w Domu Kultury chyba dwa razy, w Bibliotece Lidzbarskiej, w Żurominie dwa razy, w Olsztynie taką zbiorową.
Mhm. Mhm.
I brałem udział w konkursach różnych, zdobywałem nagrody. <laughs> W powiatowych konkursach malarstwa to miałem raz pierwsze, dwa razy drugie miejsce. I też miałem drugie miejsce w wojewódzkim konkursie sztuki powszechnej to było.
Mhm.
Pierwsze miejsce zajął rzeźbiarz, a ja z malarzy jako byłem drugi najlepszy, nie? Wtedy też to wystawiałem pracę na papierze, abstrakcje takie, nie? Trzy. Bardzo się podobały i zaraz sprzedałem je.
O, czyli można kupić pana pracę też.
Tak, <laughs> można.
A czy jest takie miejsce albo, nie wiem, jakaś internetowa może strona, gdzie można pana pracę obejrzeć?
Ja wstawiam na Facebooku, nie? A tak to nie mam strony takiej innej, nie?
Mhm. Ale gdyby ktoś był zainteresowany i chciał obejrzeć i kupić, to oczywiście jest taka możliwość.
To może przyjechać do Lidzbarka. <laughs>
No tak. A jeszcze proszę powiedzieć, panie Marku, czy ma pan jakieś takie artystyczne plany, że chciałby pan jeszcze jakieś tematy, jakieś motywy, coś panu chodzi po głowie, żeby to jeszcze zrealizować? A czego do tej pory nie było w pana pracach?
No, w sumie każdy obraz jest inny.
Mhm.
Czasem robię jakąś serię, tak jak seria tych ciemnych.
Mhm.
To było kilkanaście takich. Ale tak nie mam takich jakichś planów. Po prostu siadam przy stole,
Mhm.
rozlewam farby, maluję i coś tam zawsze wyjdzie.
No właśnie, a czy jakaś kolorystyka szczególnie jest panu bliska, ulubiona, czy to też jakby obraz sam narzuca
Obraz sam narzuca raczej.
dobór kolorów?
Może i mój nastrój, nie?
Mhm.
Jestem wesoły, może zadowolony, to inne barwy.
Aha.
A jak jestem wkurzony, to może ciemniejsze.
No tak.
Chociaż nie jestem takim człowiekiem, żebym się tam wkurzał, nie?
No to wymagają właśnie tego skupienia, tej precyzji, szczególnie ta technika.
Brzydko mówiąc. Ja jestem spokojnym człowiekiem i siadam sobie i
Mhm.
punktuje.
No tak. A jeszcze chciałem pana zapytać, jak pan myśli, czy te nowoczesne technologie, do których teraz mamy dostęp, że można w zasadzie stworzyć jakąś plastyczną pracę, nie biorąc w ogóle pędzla do ręki, czy to szkodzi sztuce malarskiej, czy służy? Jak to jest? Jak pan myśli?
Myślę, że <clears throat> nie spodziewałem się takiego pytania, <laughs> ale uważam, że praca ręczna to jest praca ręczna. Maszyna to wiadomo, to maszyna, nie?
Mhm. W pracy zostaje jakby ta energia człowieka, prawda? Ta myśl jakaś, emocje.
Cząstka człowieka zostaje, emocje.
Mhm.
Takie maszynowe są może bezduszne takie, nie?
No na pewno. To zupełnie inny sposób tworzenia. No ale myślę, że to nie ma jakby, mogą współistnieć te dziedziny, ta grafika komputerowa, prawda?
Też nie wiadomo, kto chce robić, to robi, nie?
Mhm.
A ja preferuję pracę ręczną.
No tutaj trzeba nabyć tych umiejętności, prawda? To jest też, wymaga czasu i ćwiczeń też.
Mhm. No, zaczynałem, jestem samoukiem w ogóle, nie? W tym 80 roku zaczynałem, to nie miałem zielonego pojęcia o malarstwie.
A no właśnie, to też jest. Też. Mhm.
O technikach, o niczym, dopiero z książek trochę czytałem i się trochę tam dowiedziałem.
Mhm.
I tak próbowałem. Zaczynałem w tych czasach, że nie można było dostać, znaczy nie można było kupić farb olejnych.
No tak.
Tylko kuzyn gdzieś tam z Gdańska mi przywoził farby i jak dostał, bo to też nie było trudno, bo trzeba mieć, żeby dostać farby, to trzeba było mieć legitymację, że jest się artystą jakimś, nie?
Trudny dostęp był. Mhm. Aha, plastykiem, no tak.
No. Ale on tam jakoś mi załatwiał zawsze.
Mhm. No właśnie, a czy ten proces twórczy pan postrzega bardziej jako rzemiosło, czy może w takim wymiarze bardziej duchowym, jak niektórzy na przykład tworzą mandale? To dla nich jest to taki bardziej proces jakiś duchowy.
Duchowy.
Czy to się łączy?
Łączy się chyba to wszystko razem. Nie można tak jednoznacznie powiedzieć, że to
Mhm.
tak, no trudno powiedzieć.
Patrząc też na te prace, które tutaj możemy zobaczyć, no jest tematyka różnorodna i tak jak pan wspomniał, też różne techniki, które pan łączy. I rozmiary tych prac też są różne, prawda?
Kiedyś większe malowałem, ale już teraz nie mam miejsca w domu, także przyszedłem do tych małych rozmiarów.
Mhm.
Żeby było gdzie <laughs> schować, nie?
Mhm. Wspomniał pan, panie Marku, o tych pierwszych, najdawniejszych pracach, że się zachowały.
Właśnie, no.
Czy mógłby pan też kilka słów o nich powiedzieć?
Kilka się zachowało, są to prace na papierze, farba olejno. I to są właśnie takie, nie było tutaj koloru białego. <laughs>
No tak, mówił pan, że tylko kilka kolorów było dostępnych.
O, tak to wygląda.
Mhm. To też ciekawe, że to jest olejna farba i na papierze, prawda? Bo to chyba nie jest często stosowana.
Mhm. Na Bristolu.
Mhm. Raczej olejne farby kojarzą się z płótnem.
Można malować też na papierze.
Mhm.
No tak nie miałem wtedy płótna, bo uczyłem się wtedy dopiero, nie? Tu taka martwa natura, tu już był biały kolor.
Aha.
A tutaj dwóch facetów takich.
No tak.
<laughs> Pracusi.
<laughs> Robotnicy z tamtych lat.
Aha.
No tak.
Tu też nie było białego, tylko martwa natura, kwiaty takie malowałem.
Jest łopata, jest... Mhm. No tak, to rzeczywiście ta kolorystyka taka podobna.
A tu już abstrakcja to mnie interesowała od początku.
Mhm.
To już tak się trochę surrealny, trochę też jest ten obrazek. 80 rok chyba, nie? Czy 81?
Chyba tak, 81 chyba. A co jest trudniejsze, panie Marku, proszę powiedzieć?
Tutaj.
Właśnie abstrakcja, czy jakiś konkretny temat taki realny?
Realnie to siadasz, człowieczku, sobie i odwzorowujesz coś, nie?
Mhm. Czy pejzaż, czy martwą naturę?
Przepraszam, że tak się wyraziłem głupio.
Nie, no.
<laughs> Że idę w plener i widzę drzewo, to krzaczki, czy tam jakieś rzeczy inne. A abstrakcja to działa wyobraźnia wtedy.
Mhm.
I taka jest bardziej fascynująca, bo nigdy nie wiem, co wyjdzie.
Tak, do końca to zagadka.
To się cały czas gotuję na tym papierze.
Mhm.
<laughs> No i o, tutaj to było też takie.
Aha.
A tu taki pejzażyk, same pnie drzew. No tak.
No i jeszcze kilka słów, panie Marku, poprosimy o tych pracach wykonanych tuszem.
To jest taka żmudna robota. I pracochłonna, zajęło mi trochę czasu. O, takie to wyszło coś. <laughs>
No to mogłyby być ilustracje do jakiejś książki, prawda?
No. Dużo jest punktów, kropeczek, kreski różne.
No to też bardzo pracochłonna i czasochłonna technika.
No. Ale lubię to robić. Tu mam jeszcze też taki pejzaż.
No właśnie, a czy podczas wystaw, prezentacji pana prac ma pan okazję usłyszeć, jakie są wrażenia osób, które oglądają? Czy podchodzą, dzielą się tymi wrażeniami z panem?
Podoba się. <laughs>
No trudno się dziwić, bo prace są naprawdę fascynujące. Różnorodna tematyka. Bardzo ciekawa też kolorystyka. Takie no nietypowe bardzo prace.
Z wykształcenia jestem mechanikiem, dlatego dużo jest dużo spraw mechanicznych czasami.
A, dlatego może też to świetna ilustracja by była do jakiejś książki też.
Tak to wyszło.
Mhm. No tak, to też ten temat prac tłumaczy.
Mhm.
Dobrze, także bardzo dziękuję, panie Marku, za to spotkanie, za to, że podzielił się pan z naszymi widzami swoją pasją.
Również dziękuję.
Dziękuję serdecznie. No, życzymy sukcesów i żeby powstawały kolejne ciekawe prace i żeby były kolejne, kolejne wystawy.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Dziękujemy Państwu za uwagę i zapraszamy na kolejny program na portalu Moje Działdowo.